Piotr Pietraszek, witam serdecznie w kolejnym wydaniu magazynu SportGame Plus. Mój dzisiejszy gość jest chyba bardziej rozpoznawalny w Tajlandii niż w Polsce. Po części związane jest to z popularnością uprawianego przez niego sportu. Skromność i brak gwiazdorskich manier też nie czynią go dobrym materiałem na sportowego celebrytę. Na sportowy szczyt wdrapał się przede wszystkim dzięki ciężkiej, żmudnej pracy. Jeżeli wierzyć popularnemu stwierdzeniu, które mówi, że jesteś tak dobry jak twoja ostatnia walka, to on jest naprawdę, proszę Państwa, bardzo dobry. Ba, obecnie jest najlepszy na świecie. Witam z prawdziwą przyjemnością w studiu Pawła Jędrzejczyka, zawodowego mistrza świata w K jeden.
Witam serdecznie.
Cześć, Pawle. Pawle, to zacznijmy może, jeżeli pozwolisz, nie od twojej dyscypliny, ale myślę od wydarzenia, które zjednoczyło podczas ostatniego weekendu miłośników sportu walki na całym świecie. Chyba nie przesadzę. Świat fighterów wstrzymał oddech, wszyscy z uwagą wielką śledzili starcie bokserskich gigantów wagi ciężkiej, pojedynek Ukraińca Władimira Kliczki z Brytyjczykiem Davidem Haye'em. Jak ci się podobała ta walka? Bo dało się słyszeć sporo głosów, że jednak ten szumnie zapowiadany pojedynek rozczarował.
No, były ogromne emocje związane z tym pojedynkiem. Taki balon y, był dmuchany już od, od dwóch lat. Haye jest mistrzem właśnie autopromocji i tego, żeby, żeby wydarzenie było jak, jak najbardziej, y, jak największe zainteresowanie w związku z jego walkami. Ludzie chcieli zobaczyć ten pojedynek, ponieważ no, w wadze ciężkiej teraz nie ma tak wielkich mistrzów jak, jak byli kiedyś, jak George Foreman czy Muhammad Ali, nawet Mike Tyson. Także ludzie chcieli zobaczyć wielką bitwę. No, walka, powiem szczerze, podobała mi się, bo, bo na pewno stała na wyższym poziomie niż, niż ostatnie walki, walki Kliczków, gdzie nie musieli się specjalnie namęczyć. Tutaj już było troszeczkę inaczej, no ale nie jest to jednak to, co, co prezentował w ringu Mike Tyson, także ludzie chcą krwi, widzieć nokauty, spektakularne zwycięstwa, a tutaj jednak pojedynek zakończył się na punkty i na pewno jest pewien niedosyt. Także, ale no boks na bardzo wysokim poziomie, także, także walka podobała mi się.
Myślisz, że gdyby pozwolić im, tak jak w twojej dyscyplinie, używać łokci i nóg, byłoby rzeczywiście tak bardziej krwawo, ciekawiej?
No to jest co innego, no ale myślę, że, że, że taka walka wtedy szybciej mogłaby się zakończyć ze względu na kontuzję, przede wszystkim ze względu na kontuzję w, w trakcie walki.
Po raz kolejny pojawia się to pytanie w tym programie, ale myślę, że tak do września będziemy tutaj, wykorzystując obecność ekspertów, a za takiego cię bez wątpienia uważam, pytać o to. Ty widzisz jakiekolwiek szanse przed Tomaszem Adamkiem we wrześniowym starciu z Witalijem Kliczko?
Myślę, że tak. No są też opinie są podzielone i, i w Tomka Adamka wiele osób nie wierzy. Tak samo nie wierzyli, że wygra z Andrzejem Gołotą. Były tam, no wiadomo, to nie był ten sam Andrzej Gołota, co, co kiedyś, i, ale no Tomek Adamek ma to, że on po prostu bezgranicznie wierzy w to, że, że osiągnie swój cel i sukces, a psychika to jest w tym sporcie dziewięćdziesiąt procent sukcesu, także on ciężko pracuje, mam nadzieję, życzę mu, żeby mu się udało, bo, bo pokazywał już nieraz, że, że jest wielkim wojownikiem.
Wracamy do twojej dyscypliny, ale zanim się w nią zagłębimy, no to chciałbym przede wszystkim, żebyś wytłumaczył tym, którzy być może no nie siedzą tak mocno w sportach walki. Tym bardziej, że ostatnio no, troszeczkę namnożyło się tych różnych gałęzi, odmian i ludzie rzeczywiście troszeczkę zaczynają się gubić. Mamy boks tajski, mamy K jeden, którego ty jesteś między innymi przedstawicielem, mamy boks japoński i mnóstwo jeszcze innych rzeczy. No to wyjaśnimy. Jesteś dwukrotnym mistrzem świata organizacji K jeden, także czym to się je i generalnie jak wyglądają twoje pojedynki, na jakich zasadach one są rozgrywane?
Znaczy, jestem dwukrotnym mistrzem świata na zasadach K jeden organizacji W K N. K jeden jest to, jest to formuła walki. To chodzi o to, że powstało to, to w ten sposób, że po prostu zorganizowany został kiedyś turniej, aby wyjaśnić i odpowiedzieć na takie pytanie, które zawsze zadają sobie ludzie, co jest lepsze, czy boks jest lepszy od karate, czy karate jest lepsze od taekwondo, i każdy przedstawiciel swojej dyscypliny sportu wystartował i, i toczyli po prostu toczyli turniej i z tego wyłoniło się K jeden. Teraz y, zawodnicy trenują przekrojowo i, i, i to jest taka jakby esencja tego, tych wszystkich sportów walki, to jest K jeden. Muaythai jest to sztuka walki wywodząca się z Tajlandii. Jest troszeczkę, troszeczkę więcej tam można, że tak powiem, w, w ringu zrobić sobie. Można używać łokci, można ponawiać atak kolanami, można pracować w klinczu, także, także w ten sposób to wygląda.
Pawle, to co jest ciekawe w twojej sportowej biografii, co w pewien sposób też upodabnia cię do wspomnianego tutaj bokserskiego rodzeństwa Kliczków, to to, że to twoja kariera, twoja osobowość jest zaprzeczeniem swego rodzaju stereotypów, które panują wśród przedstawicieli sportów walki. No bo ty tak, o czym już wspomniałem na wstępie, Nie masz jakiejś takiej potrzeby autokreacji, nie jesteś celebrytą, nie masz jakiegoś konfliktu, zatargu z prawem, który często jest podkreślany właśnie w przypadku tych czołowych pięściarzy, także u nas w kraju, by wspomnieć o chociażby ostatnich przypadkach Artura Szpilki. Na co dzień nie stoisz na bramce w jednej z dyskotek, a zajmujesz się biznesem. Mało tego, jesteś magistrem rolnictwa. Nawet po twojej twarzy nie widać jakichś tam dramatycznych śladów przebytych walk. Powiedz, czy taki wizerunek grzecznego chłopca troszeczkę nie utrudnia ci kariery?
Nie, myślę, że, że bardziej mi ułatwia. Jest to stereotyp, że, że sporty walki przyciągają tylko i wyłącznie niegrzecznych chłopców. Ja staram się po prostu być normalnym człowiekiem. Wiem, że do tego, do czego dochodzę i sukces w sporcie jest związany tylko i wyłącznie z ciężką pracą, a niektórzy ludzie po prostu nie potrafią tego, tego, tego wykorzystać i tej ciężkiej pracy na co dzień znieść. Także nie ma to żadnego znaczenia moim zdaniem. A
A w tym środowisku, powiedz, zdarzają ci się takie zaczepki od kolegów na zasadzie te, inteligent?
nie, no może aż tak, aż tak nie jestem odbierany za jakiegoś wielkiego, e, grzecznego chłopca, ale, ale, ale nie ukrywam, staram się żyć spokojnie poza ringiem, w, w walce jestem innym człowiekiem, a innym człowiekiem jestem, po prostu potrafię oddzielić e, te dwie sprawy. To jest sport, e, to jest zupełnie co innego niż, e, niż jakaś tam walka na ulicy. Ja tutaj chcę po prostu osiągać sukcesy, zdobywać medale, a nie e, bić się z ludźmi na ulicy.
dziesięć dziewięć miesięcy intensywnych treningów w kraju, dwa trzy miesiące co roku spędzasz w Tajlandii, która jest swego rodzaju mekką właśnie tego typu sztuk walki. Za moment zobaczymy, jak wyglądają twoje treningi właśnie w tym kraju. Powiedz, bo z tego co pamiętam, twój pierwszy wyjazd do Tajlandii to był taki typowo turystyczny. Nie pojechałeś tam bić się łokciami, nogami, tak?
Tak, ja pierwszy raz do Tajlandii pojechałem jako dziecko. E, jeszcze wtedy nie myślałem, że będę toczył tam pojedynki. Oczywiście miałem takie dziecięce marzenia, ale nie byłem pewien, czy, czy one się spełnią. A później pojechałem już jako, jako dorosły człowiek, raz, drugi, trzeci i dopiero y, wtedy zdecydowałem się na walkę.
No tutaj widzimy, jeżeli dobrze się orientuję, jeden z twoich treningów. To jest twój sparring partner, trener.
Nie, to jest mój trener. Codziennie, codziennie pracujemy, treningi są bardzo podobne do siebie. To jest akurat trening na tarczy.
Pamiętasz, jak się nazywa? Potrafisz wymówić? Bo to wiem, że też jest...
Nen. Mój trener nazywa się Nen, czyli dosyć prosto. Jest to pięćdziesięcioletni człowiek, nie wygląda, ale naprawdę, naprawdę
Okej. To prawda.
Świetny kiedyś zawodnik, także, także potrafi nauczyć różnych ciekawych rzeczy.
Jak się dogadujecie? Czy ty już troszeczkę tajskiego łyknąłeś, czy jednak angielski?
Znam kilka, kilka tajskich słówek, ale dogadujemy się po angielsku.
Czy to jest kara, to co widzimy teraz?
Nie, to jest, to jest element treningu, ale, ale taka kara, że po prostu nie zblokowałem kopnięcia, o! <laughs> I jak tego nie zrobiłem, no to muszę zrobić, zrobić pompki, także jest to bardzo wyczerpujący trening, ponieważ tam jest bardzo gorąco, ponad trzydzieści stopni, duszno. Wystarczy, że wejdzie się na salę i od razu człowiek jest mokry, a co dopiero przebiec parę kilometrów, zrobić, zrobić ten trening, także dwa razy dziennie jest to, jest to dosyć monotonne.
Zdarzyło ci się kiedyś delikatnie uszkodzić trenera, a może nawet niedelikatnie?
Nie, nie, jeśli chodzi o to, to jesteśmy zgrani, już jestem doświadczonym zawodnikiem, staram się wszystko robić tak, żeby nie zrobić mu krzywdy i żeby on nie zrobił mi. Tak samo ze sparring partnerami. Oczywiście zdarzają się takie przypadki, no bo jest to wliczone, jest to ryzyko, ale, ale przeważnie, przeważnie nie.
W... Mieliśmy okazję rozmawiać już ze sobą wcześniej. Powiedziałeś mi o ciekawej rzeczy, która jest charakterystyczna dla Tajlandii, że tam o klasie, o popularności zawodnika nie świadczy jego bilans wygranych walk, ale przede wszystkim liczba stoczonych walk. Dlaczego? Jesteś w stanie to wyjaśnić?
Tak, myślę, że to jest bardzo dobre podejście. Związane to jest przede wszystkim z, z zakładami, jakie, jakie panują na stadionach, bo Tajowie y, prowadzą zakłady bukmacherskie, kto w której rundzie wygra, jak wygra, czy, y, czy w ogóle wygra. Dlatego czasami jak większe pieniądze pójdą na jednego zawodnika, y, dlatego wygrywa ten, co nie powinien. Dlatego y, podchodzą oni do tego w ten sposób. Im więcej masz stoczonych walk, tym więcej ktoś chciał cię oglądać i jesteś lepszym zawodnikiem. Oczywiście bardzo ważne jest to, żeby mieć ten bilans na plus, ale jeśli ktoś tam ma kilka, kilka przegranych, nie zwracają na to uwagi. Pytają, ile, ile masz walk. Nie pytają ci również o, o osiągnięte tytuły, tylko wiedzą, że czasami walka nie o tytuł może być dużo cięższa niż, niż, niż walka o tytuł. Także moim zdaniem jest to bardzo zdrowe podejście.
A ile ty masz stoczonych walk obecnie?
E, około sześćdziesięciu.
Powiedz, bo wspomniałeś o tych zakładach bardzo popularnych w Tajlandii. Co ciekawe, tam generalnie hazard jest prawnie zabroniony. Pytanie o te zakłady mam takie, czy zdarzyło ci się Kiedyś otrzymać jakąś taką nieuczciwą propozycję pod tytułem, że ktoś mówi, postawiłem tyle i tyle, że padniesz, dajmy na to w drugiej rundzie?
Nie no, w ten sposób, w ten sposób nikt, nikt mi nie proponował, ale pierwszą walkę, którą sam toczyłem, byłem przekonany, że, że wygrywam, bo, bo zdominowałem przeciwnika, ale niestety nie wygrałem przez knockout i, i, i przegrałem.
Zdarzają się takie rzeczy, propozycje?
Przyznali zwycięstwo przeciwnikowi, także byłem, byłem bardzo, byłem, byłem, byłem bardzo zaskoczony.
Czyli zawodnicy uczciwi, ale sędziowie nie do końca, tak?
Tak, zawodnicy są, są uczciwi, oni się w to nie mieszają, a, a sędziowie i bukmacherzy, no to już jest inna sprawa, dlatego czasami jak, jak ktoś przegra, no to nie jest żaden wstyd. Oglądałem walki zawodników, byłem przekonany, że wygrywa jeden zawodnik, a wygrywał drugi. Nawet zawodnicy się nie denerwują w związku z tym faktem, tylko schodzą z ringu i przyjmują to ze spokojem.
Azja ma to do siebie i e, tamtejsze kraje, w których właśnie odbywa się mnóstwo e, imprez, gal, e, sztuk walki, że tym wydarzeniom sportowym towarzyszy mnóstwo obrzędów, rytuałów. No, Europejczycy, którzy pojawiają się na tym azjatyckim, e, orientalnym gruncie, często się dziwią, ale chyba nie pozostaje im, im nic innego, jak przystosować się do panujących zwyczajów. Tobie to przyszło z jakimś dużym trudem, czy też nie jest to jakiś tam olbrzymi problem?
Nie, nie jest to dla mnie żaden problem. Wiem, że, że taka jest ich kultura i po prostu trzeba to szanować. Przed każdą walką tańczy się taki taniec rytualny Wai Kru. Jest to też forma rozgrzewki i oddania czci, czy, czy, czy podziękowanie trenerowi za pomoc w przygotowaniach. No, ja zawsze obchodzę ring dookoła.
Tutaj mamy chyba nawet takie dwa gadżety związane z tą całą.
Tak, tutaj mam, to jest Mongkong, różne są nazwy, Mongkong lub Mongkol.
Może pokażmy tutaj do kamery numer jeden, tak podejrzewam, żeby to było, o właśnie. Wygląda jak taka pętelka, tak?
Zakłada się to na...
To się zakłada gdzie?
Tak, zakłada się na głowę i w, przechodzi się zawsze nad linami, nigdy, nigdy pod, tylko no, to jest jakieś ich, ich wierzenie, już nie wgłębiałem się, ale, ale zawsze przechodzi się nad, nad linami, tańczy się taniec, któremu towarzyszy um, taka muzyka Ram Muay, um, grają ją na żywo starcy i podczas walki im większe tempo walki, tym szybciej ta muzyka e, płynie.
To jest przesąd jakiś? <laughs> No właśnie, a nie zdarzają się takie sytuacje, że pewno cię ty spoglądasz gdzieś na ten cały chór, na tą całą orkiestrę, mówi, panowie, nie tak szybko, nie nadążam z wyprowadzaniem ciosu.
Nie, nie, oni po prostu dostosowują e, muzykę i tempo muzyki do, do tempa walki, czyli im szybciej my walczymy, tym, tym ta muzyka jest szybsza. Tajowie poza tym bardzo, bardzo dobrze potrafią dopingować, pewnie związane jest to też z tymi zakładami, ale naprawdę czuję się atmosferę walki w Polsce, niestety jeszcze tak kibice nie potrafią dopingować jak, jak tam. Tam naprawdę czuję się czuje się atmosferę walki i, i tego, że, że chce się wygrać.
Czy miałeś okazję walczyć przed obliczem króla Tajlandii?
O nie, to jest, to jest wielki zaszczyt. Niewielu zawodników miało okazję taką. Co roku bodajże w, w grudniu są urodziny króla i tam jest plac, na którym przychodzi chyba z dziesięć tysięcy czy piętnaście tysięcy ludzi i, i najlepsi zawodnicy mają szansę rywalizować między sobą przed obliczem króla, ale to jest już naprawdę coś wspaniałego.
No tutaj akurat walka, przy której nie było króla Tajlandii, o czym mogliśmy usłyszeć, ale Państwo będą mogli zobaczyć jedną właśnie z walk mojego gościa. Pawle, pamiętasz ten pojedynek? Coś nam więcej powiesz na ten temat?
Tak, to był, szczerze powiem, to był jeden z cięższych pojedynków, jakie stoczyłem. Byłem zaskoczony.
Słychać muzykę, faktycznie.
Tak, byłem zaskoczony przede wszystkim tym, jak, jak ten zawodnik władał łokciami. Naprawdę robił to szybko. Myślałem, że, że, że tak się po prostu nie da, a, a jednak naprawdę wspaniale władał łokciami, był twardy. Zmęczyłem go pod koniec czwartej, piątej rundy, wygrałem na punkty, co, co też rzadko się zdarza w Tajlandii, no bo na obcym ringu y, ciężko jest wygrać z tamtejszym zawodnikiem na punkty.
To jest jedna z twoich walk, o może inaczej, zapytam o miejsce rozgrywania. Tajowie mają to do siebie, że to jest hala, ale nazywają to stadionem, tak?
Tak, tak. Tajowie mówią na miejsce walki stadiony. Są to miejsca, w którym mieści się około tysiąca osób, myślę. I, i nie są to jakieś super świetnie wyposażone hale, ale gale tam w przeciwieństwie do tego jak u nas czy w Europie odbywają się dwa razy w tygodniu. Także, także bardzo często i, i, i po prostu przychodzą tam turyści, przychodzą, przychodzą Tajowie, oglądają te walki. Jest, naprawdę ma to swój niepowtarzalny klimat, taka walka.
No tak, dużo dziwnych, takich specyficznych rzeczy myślę, że jest w Tajlandii. Tutaj akurat opowiadałeś mi też swego czasu, że poprosiłeś bodajże jednego z taksówkarzy, aby zawiózł cię właśnie na taki stadion. Wylądowałeś gdzie? W agencji towarzyskiej chyba, tak?
Pod agencją towarzyską. <laughs> Także no tak jest. Poprosiłem kiedyś w Bangkoku taksówkarza, aby, aby zawiózł mnie na Ratchadamri Stadium, a Ratchadamri Stadium to u nich tak, nazywa, tak jest nazwany jeden z najsłynniejszych stadionów obok stadionu Lumpini. To są dwa najbardziej prestiżowe stadiony w Bangkoku. A no ale taksówkarz zawiózł mnie pod, pod, pod agencję, także musiałem poprosić go, żeby jednak, jednak zmienił kurs jeszcze raz. Robią to czasami specjalnie, naprawdę bardzo mili ludzie, ale, ale po prostu biorą na pewno jakieś pieniądze od, od, od tych właścicieli, żeby, żeby przywozić różnych przybytków.
Różnych przybytków. Pawle, bo twoja wizyta tak się akurat fajnie złożyło, wypada w okresie wakacyjnym i może mieć też kolejny taki bardzo pożyteczny aspekt, tym bardziej, że sporo naszych rodaków coraz częściej wybiera się właśnie w takie egzotyczne zakątki nie tylko Europy, ale już całego świata. Nawet jeden z naszych kolegów redakcyjnych również wybrał się ostatnio do Tajlandii. Nie wiem, może nas ogląda za pośrednictwem łączy internetowych. No ty z pewnością jesteś ekspertem, bo spędziłeś w tej Tajlandii już kilka ładnych lat swojego życia i trochę poznałeś mentalność, kulturę, obyczajowość. Możesz rzeczywiście służyć jako taka kopalnia wiedzy dla tych wszystkich, którzy udają się w ten egzotyczny zakątek świata. Co byś przede wszystkim chciał powiedzieć tym wszystkim, na co zwracać uwagę i co cię może najbardziej zdziwiło, tudzież spodobało w drugą stronę?
No Tajlandia to piękny kraj, naprawdę mili ludzie. Zawsze jest, jest tak, jak przyjeżdżam tam, to, to odpoczywam psychicznie, dlatego że wszyscy są uśmiechnięci, chcą pomóc. Jest zupełnie inna mentalność niż, niż w krajach europejskich. No, trzeba zwrócić na to uwagę, że, że Tajowie kochają króla, nie wolno w żaden sposób go obrazić. To jest najdłużej panujący król na świecie, ma ponad sześćdziesiąt lat. I, i od, od, od biedaków po bogatych ludzi każdy, każdy bardzo szanuje króla, wszędzie wiszą jego obrazki. W domach, w restauracjach, w knajpkach, wszędzie jest, także nie można nawet pokazywać palcem w stronę obrazu, można ich, można ich obrazić. Nie można dotykać małych dzieci po głowie, tak jak w Polsce głaska się czasami dzieci, to też jest, to też jest obraza bardzo, bardzo duża.
O proszę.
Nie można pokazywać czegoś nogą, bo też to jest uznawane jako obraźliwe. Generalnie piękny wypoczynek jest w Tajlandii, człowiek odpoczywa psychicznie i fizycznie. Nie, wiadomo, jak naruszy się jakieś ich zasady, no to, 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 to mogą być niemili, ale generalnie są bardzo pozytywnie nastawieni ludzie.
No ale z tego co wiem, no to lubią też od czasu do czasu tych turystów troszeczkę na manowce sprowadzać, tak?
Tak, no to, to, to ciężko im się też dziwić, no dlatego że żyją z turystów i żyją z turystyki.
Trzeba się do tego przyzwyczaić.
Po prostu czasami potrafią wyprowadzić człowieka na manowce, ale wszystko jest robione z uśmiechem na twarzy i człowiek nie czuje, że, że, że jakoś tam jest źle traktowany, tylko po prostu miałem takie sytuacje, że na przykład chciałem zobaczyć w Bangkoku Pałac Króla i, i, i szedłem w stronę tego pałacu, już byłem niedaleko, pytałem się, gdzie jest, a, a tutaj Taj mówi, że dzisiaj niedziela i jest, jest nieczynny. No to idę dalej. Myślę, może coś mu się pomyliło. Pytam innego, zupełnie obcego faceta po drugiej stronie ulicy. On mówi, że też jest nieczynny, ale on zawiezie mnie w inne miejsce. Ja już byłem uprzedzony przez, przez rodziców, bo kiedyś tam byli i wiedziałem, że po prostu oni chcą, chcą mnie zaciągnąć w inne miejsce, a po drodze zrobiłbym jakieś zakupy. Także, także w ten sposób jakoś dotarłem do tego, do tego pałacu, ale no niektórzy ludzie dają się na to złapać.
I nie był zamknięty, tak?
Tak, nie był zamknięty, nie był.
Pawle, to proponuję teraz na moment z dalekiej Tajlandii wracamy do kraju, a konkretnie do Zielonej Góry. To akurat będziemy wspominać twój ostatni pojedynek, którego stawką był właśnie ten pas mistrzowski, który mogą Państwo podziwiać w naszym studiu. Po drugiej stronie ringu, jeszcze go chyba już go widzimy, Gruzin Ednari Mukutadze. To była walka, która dała ci tytuł mistrza świata w K jeden. No i wiem, że też duża presja na tobie ciążyła, bo wcześniej miałeś pas, straciłeś go, także to też wiązało się z tym, że bardzo chciałeś to odzyskać.
Tak, ułożyło się to wszystko w taką piękną historię. Wywalczyłem pas w dwa tysiące dziewiątym roku w wyższej kategorii. Wygrałem z Portugalczykiem i miałem go bronić, znaczy broniłem go z Egipcjaninem. Walkę przegrałem na punkty, przeciwnik mnie bardzo zaskoczył i otrzymałem kolejną szansę walki o tytuł w niższej kategorii wagowej. No i, i, i czułem presję na sobie, dlatego że, że bardzo chciałem ten tytuł wywalczyć, a, a takie walki nie zdarzają się często. Czasami y, zawodnik czeka całe życie na walkę o Mistrzostwo Świata zawodowe i ona się nie trafia. Miałem okazję trzy razy walczyć, także naprawdę byłem pod presją. W Tajlandii jak, jak walczę, nie mam takiej presji, bo wiem, że tam zawsze jestem na, na przegranej pozycji, bo jestem w obcym kraju i walczę na obcym terenie, a tutaj byłem, walka była organizowana u siebie, także bardzo mi zależało, żeby, żeby tą walkę wygrać i udało się, także
Tym bardziej, że trochę ludzi widzę na trybunach zasiadło.
tak, była to jedna z większych gal w Polsce, pięć tysięcy, hala pomieściła pięć tysięcy ludzi, myślę, że było około czterech, ponad cztery tysiące ludzi. I była to jedna z większych gal kickbokserskich w Polsce, ponieważ były walki o cztery tytuły mistrzów świata w różnych kategoriach wagowych. Moi koledzy również, również walczyli o tytuły i wszyscy wygrali, także taki to był historyczny moment. Michał Tomczykowski, Marcin Parcheta i Tomasz Makowski również walczyli tytuły mistrzów świata w innych kategoriach wagowych w K jeden, także fajna sprawa. <laughs>
No, podejrzewam, że na pewno było to spore przeżycie. Nie znamy jeszcze ani daty, ani tym bardziej rywala twojej walki, w której będziesz bronić tego tytułu mistrzowskiego. Kiedy będzie można cię w ogóle zobaczyć na ringu, bo teraz wiem, że chyba długa przerwa przed tobą.
Tak, teraz troszeczkę odpoczywałem, już wracam do treningów, leczę kontuzję, a plany są takie, że w piątego listopada mam walczyć na gali w Szczecinie.
na zasadach Muaythai, czyli nie będzie to obrona pasa. Na obronę pasa trzeba jeszcze trochę poczekać, dlatego że wiąże się to z różnymi zabiegami menadżerskimi, promotorskimi, także nie jest to taka prosta sprawa. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będę miał okazję bronić pasa, a teraz będzie można mnie zobaczyć w Szczecinie piątego listopada, także serdecznie zapraszam.
No to powiedz jeszcze, jak zostałeś Wergiliuszem. Bo stąd się wziął twój przydomek, Wergi.
A, no, tak, ten, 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 ten przydomek jest związany z, z tym sportem od początku, dlatego że w momencie, gdy przyszedłem na pierwszy trening, przedstawiłem się znajomym jako, jako Paweł, a ktoś zrozumiał zupełnie inaczej i od następnego treningu mówi do mnie Per Wergiliusz. No i zostało Wergi w skrócie, żeby... Także przyjąłem sobie tą, tą ksywkę, tak mówią na mnie ludzie na co dzień, także przyjąłem tą ksywkę jako, jako taką związaną z sportami walki, tym bardziej, że, że w Tajlandii jest też tak, że, że zawodnicy nie walczą pod swoimi normalnymi imionami, tylko przyjmują jakieś, jakieś imiona. Ja już tak daleko nie poszedłem, żeby być tylko Wergi, tylko wcisnąłem to między imię i nazwisko i, i tak już zostało.
Na swoim, na jednym z portali społecznościowych, gdzie masz swoje konto, nie wiem, czy umieściłeś swoje motto, natomiast słowa, które no chyba bardzo pasują do twojej kari- kariery autorstwa Mahatmy Gandhiego. Wpierw będą cię ignorować, później będą się śmiać, jeszcze później będą atakować, na końcu dopiero wygrasz. Gdybyś miał odnośnie właśnie tego cytatu się określić, na jakim jesteś obecnie etapie swojej kariery? Ignorują cię, śmieją, atakują już, czy już czujesz się zwycięzcą?
Myślę, że, że właśnie na którymś z tych z trzech. Niektórzy oczywiście nie doceniają mnie, niektórzy mnie ignorują, niektórzy atakują, niektórzy są ze mną i po mojej stronie, a, a myślę, że, że zanim jeszcze wygram, to jeszcze, jeszcze trochę potrwa, bo, bo uważam, że jeszcze jest dużo rzeczy, które mogę zrobić w tym sporcie. Mam, mam, mam jeszcze ambicje dosyć, dosyć duże, poprzeczkę stawiam sobie wysoko. Zapominam o, o, o tytułach, które osiągnąłem do tej pory i staram się iść dalej. Także myślę, że mam jeszcze trochę czasu i że, że uda się z- zrobić więcej w tym sporcie.
Życzę w takim razie wytrwałości, jak najwięcej tych sukcesów. Z przyjemnością będziemy o nich rozmawiać w przyszłości, z przyjemnością będziemy się nimi chwalić. Bardzo dziękuję za rozmowę, za wizytę w studiu. Paweł Jędrzejczyk, zawodowy mistrz świata w K jeden, był dziś moim Państwa gościem. Ja Państwu dziękuję za uwagę, zapraszam jak zwykle w poniedziałek o siedemnastej.
Dziękuję.
Do zobaczenia.